Kubacki przerwal milczenie, jego zona wciaz do siebie przeszla nawet rehabilitację. Dawid Kubacki po raz pierwszy udzielił wywiadu, w którym opowiedział o tym, jak wygląda jego życie odkąd razem z zona Marta Kubacka wrócili razem w domu. Okazuje się, że obydwoje próbują w miarę możliwości powrócić do starych przyzwyczajeń i zaprowadzić własny porządek w domu. Nie jest to jednak łatwe. Troszkę nas w domu nie było, ale na szczęście mamy teraz spokojniejszy weekend. Więc jest czas, żeby wszystko ogarnąć, odnaleźć się w domu, wrócić do właściwego rytmu, powiedział olimpijczyk w rozmowie z reporterka wydarzeń Monika Zalewska. Skoczek nie omieszkał także poinformować media i wszystkich zainteresowanych o tym, jak obecnie czuje się jego ukochana. Postanowił w ten sposób uprzedzić pytania, które mogą spływać do niego z różnych stron, a przede wszystkim od zagorzałych kibiców, którzy wiele dni ściskali kciuki za Kubacka. Dawid Kubacki spotkał się z niezwykle troska dziennikarki wydarzeń. Zalewska wprost zapytała, jak obydwoje czuje się po tak trudnych przeżyciach. Był to niezwykle trudny czas dla Kubackiej. Ale skoczek też nie miał lekko. Musiał porzucić swoje zobowiązania i konkurs, do którego trenował miesiącami. Choć sytuacja rodzinna Polaka była dramatyczna, to taki Krzysztof Holowczyc potrafił go nawet za to skrytykować. Część polskich kibiców również zareagowała negatywnie. Ich zdaniem Dawid powinien występować na skoczni mimo wszystko. Nieprzychylne słowa mogły więc skutecznie go przybić, a strach o życie żony odcisnął na nim piętno. Czujemy się w porządku. To, co się działo, zostawi swój ślad i na dłuższą metę będzie miało swoje konsekwencje. Rehabilitacja jest dalej potrzebna. Staramy się ten weekend wykorzystać, żeby odpocząć, nabrać sile na kolejne tygodnie. Ja muszę się trochę przeorganizować i wejść w tryb domowy, gdzie muszę robić większość rzeczy, które wcześniej robiliśmy wspólnie, powiedział Dawid Kubacki. Skoczek zapewnił jednak, że zamierza dalej się rozwijać i nie porzuci kariery sportowej, która jest ważna częścią jego życia. Stan zdrowia Marty Kubackiej w początkowej fazie leczenia był bardzo zły. Lekarze nie dawali jej większych szans na przeżycie. A nawet po tym, jak okazało się, że bezpośrednie zagrożenie minęło, pojawiły się kolejne poważne problemy. Przy wybudzaniu żony okazywało się, że ma sparaliżowana cała jedna strona ciała, opisał skoczek. Niemniej jednak sytuację udało się opanować, dzięki szybkiej reakcji lekarzy i personelu medycznego, który dbał o zdrowie Marty. Podjęta rehabilitacja przełożyła się na postęp w leczeniu. Kubacka zaczęła dochodzić do siebie.
To jaka pracę w tak krótkim czasie wykonali lekarze i rehabilitanci, ze zona w tej chwili chodzi i może robić większość rzeczy. To też jest cud. Z sytuacji bardzo tragicznej, w ciągu pięciu dni odeszliśmy od grubego kalibru. Jeżeli chodzi o systemy podtrzymujące życie, powiedział Kubacki. Miejmy nadzieję, że najgorsze Kubaccy mają już za sobą. Ze swojej strony możemy im życzyć zdrowia i spokoju.